Hodor. Kolega Campbellito był tak miły, że zechciał się ze mną podzielić kilkoma kodami zaproszeniowymi. Nie są to takie zwykłe kody zaproszeniowe, bo zgodnie ze słowami kolegi Campbellito działają również na istniejące konta, na których nigdy nie został użyty kod zaproszeniowy. Także jest o co walczyć. A jest o co walczyć, mianowicie o T2 Lite'a, 7 dni premium, 1000 złota i miejsce w garażu. Tak więc ogłaszam konkurs. Kiedy niedawno pokazywałem bitwę na chińskim Type 58, Pawlus Sidewinder śmiał się ze mnie, że miałem dwa światła. Także konkurs będzie dotyczył światła, a mianowicie kto zrobi mniej światła. Jak najmniej światła, oczywiście więcej niż 0. Konkurs trwa przez prawie tydzień do 19 listopada. 20 listopada opublikuję wyniki, także proszę w komentarzach pod tym filmem wrzucać screenshota przez jakiś TinyPic czy inny serwis hostingowy zdjęć, w którym zrobiliście jak najmniej światła, ale więcej niż 0. Osoba, która będzie miała najmniejszy wynik i wrzuci go najwcześniej, ta wygrywa kod na T2 Lite'a, 7 dni premium, 1000 zł i miejsce w garażu. Powodzenia!